Cześć moi drodzy, krótkie podsumowanie tego pierwszego dnia Jarocin Festiwal 2019. Wróciłem właśnie do domu. Mam mieszane uczucia, jeżeli chodzi o ten pierwszy dzień. Zacznijmy od początku. Ta atmosfera na samym początku rzeczywiście nie napawała optymizmem, zwłaszcza kiedy widziałem naprawdę kilkanaście osób przed główną sceną. To było przerażające, że jednak tak mało osób było zainteresowanych chociażby tym wydarzeniem, jakim są Jarocińskie Rytmy Młodych i te trzy zespoły, które się prezentowały podczas tego jakby finału, gdzie potem wieczorem było ogłoszenie wyników i wygrał zespół, zdaje się, że zobaczycie, jak on się nazywał, bo kurka nie piżama czy jakoś tak. Trudno mi to sobie przypomnieć, jak ten zespół się nazywał, no bo też nie zrobił na mnie jakiegoś piorunującego wrażenia. Myślałem, że wygra Jagoda Kret, bo ten jej band rzeczywiście zrobił na mnie dosyć dobre wrażenie. No i jak na zespół, który gdzieś tam aspiruje do tego, żeby grać na takich scenach.
Zapomniałam, że za tobą jestem, aż kroków pięć. Nieruchomo stoję, bo nie chce mi się wlec. Nawet o miłości zrobiłam się na szaro, choć to czwartym mi w niebieskim, poplułam sobie brodę przez to nie, bo zrobiłam się na szaro, choć to czwartym mi w niebieskim, poplułam sobie brodę przez to nie, bo.
Słuchajcie, pierwszy koncert tak naprawdę, który rozpoczął na poważnie ten festiwal, no to był koncert Sidneya Polaka i ja szczerze mówiąc się wynudziłem na tym koncercie, dlatego że Sidneya Polaka w ogóle nie lubię, nie słucham parę tych piosenek, które gdzieś tam są znane. Otwieram wino i skuter mam najlepszy, najszybszy. Może niekoniecznie to jest mój gust muzyczny.
Drugi Paryż albo Nowy Jork. Popatrz na bok, czy widzisz policjanta wzrok? Na pewno nas zatrzyma. Panie władzo, to nie moja wina. Machała do mnie tamta dziewczyna. Jadę przez miasto autostradą z rana. Mocniej!
Czarną rosą spowity dzień, twoje spojrzenie napędza mnie. Jesteś paliwem, energią mą. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął, nigdy nie przeminął, nigdy nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną.
Z drugiej strony, no, koncert, obiektywnie ujmując, czwórka na 10-stopniowej skali, tak naprawdę. Kolejnym ciekawym koncertem, na który tak naprawdę czekałem, no to to, co zrobił Piekarczyk, Cugowski i Ukeje. Ta przygotowana specjalnie na jarociński koncert ekipa i specjalny dobór utworów. Najpierw z repertuaru TSA,
I ciepło moich dłoni, a potem przyjdą noce, jak zwierzę pod nasz dom.
potem kilka piosenek zaśpiewał sam Ukeje.
Małym ludziom jest źle, co dla jednych jest szczytem, dla innych zaledwie wzniesieniem o poranku.
To jest jego, nie?
Spadnie gorzki śmiech. Sprzedawcy sprytnych słów, zapamiętacie mnie. Już wiem, że dziś po łebkach wywalicie się. Wściekłe psy, pazury i kły, zerwane maski, za późno na łzy. Twarze dni Policzy już.
Również Wojtek Cugowski, który zastąpił swojego brata, miał być Piotrek, ale z różnych tam powodów Piotr nie dotarł. No i Wojtek musiał świecić oczami i nie tylko głosem, ale poradził sobie świetnie i z piosenką Czesława Niemena Dziwny jest ten świat, jak również z autorskim utworem Braci.
I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw.
No i cały koncert przygotowany przez Piekarczyka naprawdę robił wrażenie. Ta partia wiolonczeli, część akustyczna, naprawdę świetna robota, świetna aranżacja starych, dobrych, znanych piosenek, nie tylko TSA, ale również Andrzeja Zauchy, innych artystów tej sceny znanej właśnie z początków Jarocina, z tych chyba najlepszych czasów.
Jestem na przekór wszystkiemu.
Następny był koncert Renaty Przemyk, no to kompletnie jest nie moja bajka, ale Renata miała 30-lecie i trzeba jej oddać, że otacza się dobrymi muzykami i można tego posłuchać gdzieś tam w tle rozmawiając ze znajomymi. Dzięki właśnie znajomym nie oszalałem tam po prostu na tym jej koncercie, bo mówiąc szczerze, troszeczkę zawodziła, nie tylko artystycznie, ale również i głosowo, ale to moja ocena, ktoś może ją lubić mniej lub bardziej.
No i właściwie nie doczekałem koncertu Cree, ponieważ przyszedł czas na ogłoszenie wyników. Tak jak mówiłem, wygrał ten zespół Pustka czy coś takiego. W każdym razie pojechałem już, gra w tej chwili jeszcze pewnie zespół Cree, ale moje wrażenie było dosyć smutne. Przyszło troszeczkę ludzi, ale co zatrważające, większa część publiczności stała poza festiwalem, poza kratkami, bo organizatorzy postanowili powrócić na ulicę Maratońską z główną sceną, z jedyną właściwie sceną w rynku, tylko food trucki i mała scena, na której chyba kompletnie się za dużo nic nie działo. Dlatego uważam, że ten pierwszy dzień, no trójka z plusem w tej ocenie szkolnej wystarczy. Jeżeli chodzi o organizację, no przepiękna scena, wielka, ogromna, dobre oświetlenie, super nagłośnienie, wszystko było dobrze słychać, jeżeli chodzi o ten, jakby o to miejsce przed sceną. Jeżeli chodzi o organizację gastronomii, trudno mi się tutaj wypowiedzieć, ale najlepiej, czy było dużo ludzi, czy nie, widać po kiblach, bo do kibla można było dojść bez żadnej kolejki, więc to znaczy, że ludzi nie było zbyt dużo. Tak jak mówię, na tak zwanych rowach, czyli w tradycji jarocińskiej ludzie stali sobie, piwkowali nie tylko w swoich grupkach, więc można odnieść wrażenie, że dla wielu pseudosłuchaczy tego festiwalu jedyną atrakcją jest to, że można przy muzyce pogadać o głupotach, wypić, czy nawet się upić na rowach, no czy może jakaś tam nawiązanie do tradycji Jarocina, ale z drugiej strony gdzieś to jednak się chyba organizatorom rozmyło. Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnej relacji z dnia drugiego. Pa, pa.